Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku. Słuchajcie, akurat sobie chodzę po lesie, bo stwierdziłem, że przy okazji nagrywania tego odcinka, jak już jestem koło tego lasu, to wejdę i zobaczę, czy może są jeszcze opieńki, chociaż jest dzisiaj jedenastego listopada, Dzień Niepodległości. No i widzę, że chyba raczej nic z tego. Niestety w tym roku opieniek nie było zbyt dużo akurat w tym lesie, blisko, gdzie, blisko miejsca, gdzie mieszkam. W tamtym roku za to można było się o te opieńki potykać. No ale tak to jest, nie w każdym roku będzie wysyp. Nieważne. To tak tylko miarą wstępu. Rok temu, a dokładniej rok i dwa miesiące temu, we wrześniu, nagrywałem taki odcinek, jak byliśmy z rodziną w Bieszczadach, na temat, właściwie pod tytułem Jesteśmy w odwrocie, nic dobrego nas tutaj nie czeka. Generalnie chodziło o to, że Europa jest w odwrocie i e, na przykład Stany Zjednoczone czy Chiny w zastraszającym tempie, tempie tej Europie e, odskakują. A Europa tak naprawdę dzisiaj stoi w miejscu, a nawet pod niektórymi względami e, nierzadko się cofa. No i słuchajcie, dzisiaj generalnie odcinek będzie o tym, jak Chińczycy na przykładzie e, samochodów po prostu wchodzą tutaj do Europy z buta i niszczą przemysł europejski. W dużej mierze przemysł europejski, szczególnie w takich krajach jak Niemcy, opiera się na przemyśle motoryzacyjnym. A oczywiście przemysł motoryzacyjny to jest tylko jedna z niewielu gałęzi, gdzie Chińczycy wchodzą z buta. No i słuchajcie, o tym może za chwilę. Europa cały czas jest w odwrocie i chociaż już chodzą słuchy, że niektóre rzeczy, z niektórych rzeczy wypadałoby zrezygnować, coraz więcej państw się domaga, żeby te założenia zredukowania emisji gazów cieplarnianych trochę z tym zbastować, żeby trochę z tym zbastować, żeby może te cele były trochę mniejsze, bo główną przyczyną tego, że właśnie Europa jest w odwrocie, jest wzrost cen energii. A wiadomo, energię, energia jest dzisiaj potrzebna do wszystkiego, w szczególności do produkcji. Bez energii nie można niczego wyprodukować. A wiadomo, im energia jest droższa, tym produkcja jest droższa, czyli produkt końcowy, który jest produkowany, też będzie droższy. No i słuchajcie, póki co Europa się nie opamiętała. Wracając jeszcze do tamtego odcinka, o którym mówiłem przed chwilą, który nagrywałem rok i dwa miesiące temu. Wielu z Was zwyczajnie w komentarzach pod tym odcinkiem wyśmiewało to, co ja mówię. Czyli, że ja już wtedy mówiłem, że Ameryka nam odjeżdża, Chińczycy coraz bardziej wchodzą tu z buta do Europy i niedługo ten przemysł motoryzacyjny może być w coraz bardziej po prostu, w coraz gorszej kondycji, w coraz bardziej złej kondycji. No i co, słuchajcie, minął rok i dwa miesiące i to, o czym mówiłem, dokładnie właśnie ma miejsce. Wtedy duża część z Was mnie wyśmiewała. Jeżeli znajdę, to wkleję Wam właśnie takie wyśmiewające moje tezy komentarze. Tymczasem, słuchajcie, Stany Zjednoczone, Trump nałożył sankcje praktycznie na cały świat, również na swoich największych sojuszników, w tym na Unię Europejską. Chińczycy masowo zaczęli sprzedawać tutaj swoje samochody. I zaraz Wam powiem, jak, jak to wygląda dzisiaj w Polsce. Co za tym idzie? Przemysł europejski, szczególnie przemysł motoryzacyjny, ma coraz większe problemy. Najlepszym tutaj przykładem są Niemcy, bo oczywiście Niemcy to jest serce przemysłu motoryzacyjnego w Europie. Już chyba nie ma tygodnia, żebyśmy nie dowiedzieli się o redukcji etatów lub upadku jakiejś firmy związanej z automotive. W Niemczech oczywiście, ale nie tylko, bo słuchajcie, według dostępnych danych codziennie, codziennie w Europie likwidowanych jest obecnie pięćset miejsc pracy.
Ma to właśnie związek z tym, że e, między innymi Chińczycy wchodzą tutaj ze swoimi produktami, ze swoimi technologiami, ale też z tym, że firmy z Europy zwyczajnie uciekają, bo koszty pracy, bo koszty energii, bo ogólnie koszty produkcji są coraz wyższe. Ta produkcja tutaj w Europie przestaje być opłacalna. Zyskują właśnie na tym inne kraje, gdzie ta produkcja jest przenoszona, a te produkty dalej oczywiście są sprzedawane w Europie, tylko że już w Europie są nieprodukowane. To jest w tym momencie bardzo duży problem. I tak jak mówię, na przykład państwa Europy Zachodniej w tym momencie one sta- stoją w rozwoju, a nie rzadko kiedy się cofają, bo w Niemczech ostatnie dwa lata z rzędu mieliśmy spadek P K B, a ten rok będzie trzecim rokiem z rzędu, gdzie będzie spadek P K B. Niewiele lepiej jest w takich krajach jak Francja czy Anglia. Tam ten, ten wzrost P K B jeszcze jest jakkolwiek, jakikolwiek, ale nie przekracza on zazwyczaj jednego procent, więc w porównaniu z krajami Europy Wschodniej nie jest, w krajach Europy Wschodniej nie jest jeszcze tak źle. No i słuchajcie, jak sprawa ma się w Polsce. Oczywiście też jest słychać, że w Polsce są zamykane firmy, no bo owszem, są. Produkcja też jest przenoszona gdzie indziej, bo w Polsce też te koszty pracy, koszty produkcji rosną, ale mimo wszystko w Polsce jeszcze one są na takim poziomie, że inne firmy, szczególnie właśnie dużo jest takich firm z Niemiec czy z krajów Europy Zachodniej, gdzie cały czas przenoszą tą produkcję właśnie do Polski, bo póki co tutaj w Polsce jeszcze to się opłaca. Druga taka sprawa, że nasza gospodarka na całe szczęście nie jest uzależniona od jakiegoś jednego sektora, tak jak na przykład sektor motoryzacyjny, tak jak na przykład ma to miejsce w Niem- ma to miejsce w Niemczech, bo Niemcy to głównie właśnie sektor e, motoryzacyjny i sektor chemiczny też bardzo duży tam jest. E, u nas e, my produkujemy głównie e, części do tych samochodów, chociaż tak jak mówię, w całym kraju produkcja jest zdywersyfikowana i u nas to jeszcze nie jest taki duży program, problem, a jeżeli nawet produkujemy te części do samochodów i jeżeli będzie zmniejsza, zmniejszone zapotrzebowanie na produkcję od koncernów zachodnich, no to zawsze te firmy, które produkują podzespoły w tym momencie dla takich firm jak Volkswagen, B M W, Mercedes, nie wiem, czy Renault, Renault Peugeot, mogą zacząć y, zwyczajnie tą produkcję y, zmieniać na to, na co potrzebuje rynek, czyli w tym wypadku będą to firmy motoryzacyjne z Chin, bo jeżeli jest coraz większa w Europie sprzedaż chińskich samochodów, no to będzie też coraz większe zapotrzebowanie na części. I jak to się ma, jeżeli chodzi właśnie o e, auta chińskie w Europie czy w Polsce? Powiem Wam szczerze, że w Europie dokładnie nie wiem tak dokładnie, jak wygląda sprzedaż, nie interesowałem się tym aż tak bardzo, ale z moich obserwacji, jak w tym roku byłem we Włoszech i w Chorwacji, e, przejechałem, słuchajcie, przez całe Czechy, całą Austrię, przez Słowenię, e, no Włochy, Chorwację, to powiem Wam szczerze, że w tych wszystkich krajach na pewno tych samochodów chińskich jest mniej. Ale dlaczego? No bo w takich krajach jak w Czechach na przykład produkują Skodę, chociaż Skoda należy do Volkswagena, no ale Czesi, skoro są tam fabryki, no to chętniej kupują samochody, które są produkowane u nich. W Niemczech, no to wiadomo, jest dużo mm, mark różnych samochodowych, czy na przykład Włosi też przecież mają e, chociażby Fiata. E, I podejrzewam, że tam trochę działa ten patriotyzm gospodarczy, czyli obywatele widzą doskonale zagrożenie i tego, kogo stać, no to kieruje się patriotyzmem gospodarczym i wybiera markę, która jest związana z ich krajem. No my w Polsce doskonale wiemy, że takiej marki nie mamy, więc nam aż tak bardzo na tym nie zależy. A w Polsce, słuchajcie, w przeciągu ostatniego roku naprawdę widać na drodze, że jest tych samochodów chińskich dużo, dużo więcej. Ja dzisiaj, przygotowując się do tego odcinka, sobie sprawdziłem dane, jak to wygląda i słuchajcie, w tym roku udział w sprzedaży chińskich samochodów to już jest dziesięć procent.
A dodajmy, że tak na dobrą sprawę chińskie samochody yy, dopiero rozpychają się na naszym rynku, bo tak naprawdę swoją sprzedaż, tutaj ekspansję w Polsce zaczęły z początkiem dwa tysiące czwartego roku. I to oczywiście nie wszystkie, bo chyba pierwszą marką była M G, a dopiero potem stopniowo wchodziły inne marki. Ale naprawdę, słuchajcie, na ulicach widać, że tych samochodów chińskich jest już naprawdę całkiem sporo. I teraz słuchajcie, ja tutaj mam przed sobą, znalazłem sobie w internecie zestawienie sprzedaży za miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jakie marki są najchętniej kupowane w, kupowane w Polsce. No i tutaj na pierwszym miejscu Toyota. E, tutaj nie ma zaskoczenia, bo od dłuższego czasu Toyota najwięcej samochodów właśnie jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o sprzedaż samochodów w Polsce. E, ale skupmy się tutaj może na markach chińskich. E, na jedenastym miejscu mamy M G, czyli ta marka, która jako pierwsza zaczęła ekspansję w Polsce. I słuchajcie, też nie, nie mylić tego z tym M G, które było kiedyś produkowane w Anglii, bo to jest w tej chwili marka chińska. Po prostu prawa do tej marki wykupili Chińczycy i pod szyldem M G produkują samochody. No, Anglicy tak naprawdę, jeżeli chodzi o swoją motoryzację, to już chyba im żadna marka nie została, bo na przykład Jaguar Land Rover to jest marka należąca do koncernu Tata, który ma swoją siedzibę w Indiach, czyli to jest firma z Indii. Nie wiem, chociażby Mini to jest B M W i tak dalej, i tak dalej. Oni wszystkie swoje marki albo posprzedawali, albo one zbankrutowały, także de facto brytyjska motoryzacja już nie istnieje, a kiedyś było, byli jedną z potęg. Więc na jedenastym miejscu mamy to M G. I słuchajcie, pod względem sprzedaży oni już wyprzedzili takie marki jak Ford, Lexus, Opel czy Volvo. Na siedem miej-, na siedemnastym miejscu mamy Omodę, która choćby wyprzedziła Peugeota, który jest na miejscu osiemnastym, a na miejscu dziewiętnastym mamy już kolejną chińską markę B I D, która wyprzedza chociażby Citroena. Na miejscu dwudziestym jest Citroen. Dalej mamy na dwudziestym pierwszym miejscu Jayco, która wyprzedza chociażby Suzuki, Nissan, Mazdę i Hondę. Więc zobaczcie, w jak krótkim czasie w Polsce Chińczycy yy, pod względem sprzedaży wyprzedzili już naprawdę znane marki, które są tutaj na naszym rynku od wielu, wielu lat. I teraz słuchajcie, czym to jest yy, spowodowane? No oczywiście przede wszystkim ceną i powiem Wam, że też jakością. Bo naprawdę już yy, samochód, który nie odbiega praktycznie niczym pod względem wyposażenia, jakości wykonania, komfortu i tak dalej, można kupić w okolicach stu tysięcy złotych. Samochód chiński oczywiście. Więc jest on, są te samochody dużo tańsze od y, samochodów choćby japońskich, koreańskich czy europejskich. Druga rzecz to jest jakość wykonania. Powiem Wam, że ja miałem już do czynienia z tymi chińskimi samochodami, bo ja jestem z zawodu lakiernikiem samochodowym i tam, gdzie pracuję, w serwisie, w którym pracuję, jest, można również kupić samochody marek chińskich, więc byłem, widziałem te samochody oczywiście, siedziałem w nich i powiem Wam, że naprawdę, jeżeli ja dzisiaj nie musiałbym jeszcze kończyć budowy mojego domu, to sam bym chyba sobie kupił taki nowy chiński samochód, bo za przystępną cenę można naprawdę mieć no, przyzwoity, przyzwoity samochód, nie różniący się tak naprawdę od konstrukcji, tak jak powiedziałem, europejskich czy tam japońskich. W Lublinie, słuchajcie, gdzie pracuję, naprawdę już jest masę salonów chińskich marek. Ekspansja, słuchajcie, przebiega naprawdę w ekspresowym tempie. Wszystkie większe autoryzowane serwisy, które wcześniej miały marki, nie wiem, europejskie, Volkswagena, Audi, Peugeota, czy na przykład koreańskie Hyundai, Kia, czy japońskie Toyoty, <clears throat> Suzuki i tak dalej, teraz dołożyły jeszcze do swojej oferty marki chińskie. I naprawdę tych salonów marek chińskich pojawiło się jak grzyby po deszczu. Jest ich mnóstwo, więc doskonale to widać, jak, jak błyskawicznie przebiega ta ekspansja chińskich marek motoryzacyjnych. Także, no niestety, Wniosek wysuwa się z tego jeden. Jeżeli nic się nie zmieni, jeżeli nie zmieni się myślenie elit europejskich, elit, które wymyślają te wszystkie prawa w Brukseli, które stoją na czele Unii Europejskiej, to na pewno <clears throat> nic dobrego nas tutaj nie czeka. Póki co są jakieś przebłyski, bo naprawdę na przykład <clears throat> w Niemczech sytuacja jest coraz bardziej zła. To wszystko zmierza ku katastrofie. Firma po firmie bankrutuje. Firma po firmie ogranicza zatrudnienie. Produkcja przemysłowa spada w bardzo szybkim tempie, więc oni tam mają naprawdę masę problemów, które zresztą sami sobie stworzyli, bo tak naprawdę Unią Europejską rządzą w dużej mierze Niemcy. Trochę tam jeszcze Francuzi mają, powiedzmy, do powiedzenia, ale najwięcej te, te, tych wszystkich durnych pomysłów to właśnie wywodzi się z Niemiec. Oni sobie sami na siebie bata ukręcili, co jest bardzo dziwne dla mnie, bo no bo słuchajcie, no nie trzeba być geniuszem, żeby pewne rzeczy przewidzieć. Dużo ludzi ze świata właśnie biznesu, ekonomii i tak dalej ostrzegało, że tak to się skończy, mieli rację, więc zobaczymy, jak to wszystko dalej się potoczy. My jako Polska nie jesteśmy jeszcze w aż tak złym położeniu, no bo tak jak mówię, my jeszcze możemy mimo wszystko konkurować, jeżeli chodzi o koszty produkcji. No i u nas też ta produkcja jest różnorodna. My nie opieramy się tylko na produkcji podzespołów do samochodów, a produkujemy też dużo innych rzeczy, więc szczególnie dużo jest, jeżeli, jeżeli jakiś region miałby ucierpieć w Polsce, to chyba najbardziej będzie to Dolny Śląsk, bo tamtych firm motoryzacyjnych, które produkują części do samochodów, jest najwięcej. Dolny Śląsk i Śląsk, więc tamci ludzie ewentualnie dostaną najbardziej po tyłku. No i cóż, pożyjemy, zobaczymy. Chińczycy tu weszli z buta, nic się nie zanosi na to, żeby się zatrzymywali. Już budują swoje fabryki na terenie Unii Europejskiej po to, żeby ominąć cła, więc myślę, że ich udział w rynku będzie się tylko zwiększał. Zresztą prognozy są takie, że za trzy lata po polskich drogach może jeździć nawet milion samochodów elektrycznych i powiem Wam, że jeżeli to wszystko będzie w takim tempie dalej się działo, to jest to jak najbardziej możliwe.
To na tyle. Dzisiaj taki odcinek niestety mało optymistyczny. Szczególnie powiem Wam, no, dla zachodniej Europy, bo tutaj na wschodzie Europy pomimo wszystko jeszcze jakiś tam rozwój mamy. Eee, też na pewno byłby on większy, jeżeli e, różne głupie prawa by nie zostały e, na siłę przepychane, jak e, Fit for fifty-five na przykład. Ale ja już o tym dużo razy mówiłem na tym kanale, dużo robiłem odcinków, więc to na tyle. Wszystkim dużo zdrówka, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich i cześć, do zobaczenia w następnych odcinkach.